Dzień dobry w AnywhereTV. Ja jestem Julia Trojanowska. Piękna pogoda i piękna gościnie na naszej kanapie. Adrianna Chlebicka. Dzień dobry.
Dziękuję. Dzień dobry.
I spotykamy się dzisiaj, żeby porozmawiać o filmie Życie w błocie się złoci, ale nie tylko. A chciałabym zacząć od Twoich pierwszych doświadczeń aktorskich. Możemy tak?
Oczywiście. Będziemy musieli się sporo przenieść w czasie.
Jak sporo?
No sporo, bo tak naprawdę ja pojawiłam się pierwszy raz na ekranie, kiedy byłam, może cię zaskoczę, niemowlakiem. Także można powiedzieć, że w tym świecie jestem już prawie 30 lat.
Niemowlakiem. I co to była za rola?
Niemowlakiem. Nigdy tego nie widziałam. To był jakiś serial. Wiem, że moja mama to kiedyś nagrała, ale nigdy się do tego nie dokopałam.
A w ogóle oglądasz swoje filmy?
Tak, oglądam. Lubię, w ogóle tak mam, że lubię mieć jakąś kontrolę, lubię wiedzieć, czego się spodziewać i tak, lubię zobaczyć efekt finalny.
Ale nie czujesz się, rozumiem, jakoś bardzo komfortowo, kiedy oglądasz się na ekranie?
Nie. <laughs> Nie.
Wolisz się jednak nie oglądać?
Nie przepadam.
Okej, no to była ta rola, jak byłaś niemowlakiem, której nie widziałaś, a potem?
Ojej, już nie pamiętam. Co było później? Wiem, że w Pianiście byłam. No były jakieś takie przeróżne seriale, filmy, jakieś takie mniejsze role.
Mhm. A taka pierwsza znacząca, którą...
Tak naprawdę znacząca Kontrola.
Kontrola. Mhm.
Kontrola, to na etapie jeszcze szkoły.
Mhm.
I tak, i to rzeczywiście był taki dla mnie najważniejszy projekt chyba do tej pory, ponieważ tak naprawdę po nim to wszystko trochę wybuchło.
Mhm.
Nagle zaczęłam mieć jakieś możliwości, nagle zaczęłam dostawać jakieś castingi. No i to rzeczywiście jest też dla mnie ważny projekt z tego względu, że miałam duży wpływ na efekt finalny, ponieważ poznałyśmy się z Nataszą Parzymies, czyli reżyserką Kontroli i scenarzystką. Poznałyśmy się w szkole. I my razem w pewnym sensie to tworzyłyśmy. Miałyśmy z Eweliną Pankowską, moją partnerką serialową, miałyśmy ogromny wpływ na scenariusz. Mogłyśmy tam też proponować Nataszy pewne swoje marzenia filmowe i rzeczywiście często one się pojawiały w serialu.
Mhm.
Też tam było sporo improwizacji, także no my tam dałyśmy kawał po prostu serducha i też wspaniale, tym bardziej wspaniale, że został tak doceniony.
No właśnie, czy ktokolwiek, kiedy pracowałyście nad tym projektem, czy ktokolwiek się spodziewał, że projekt szkolny, na dobrą sprawę i coś, co pojawiło się najpierw na YouTubie, stanie się aż tak wielkie i tak ważne?
Nie, bo tutaj w tym przypadku akurat nikt nie miał żadnych oczekiwań.
Mhm.
To wyszło tak naprawdę z etiudy szkolnej, jak wiele, wiele innych.
Mhm.
My tam robiliśmy na etapie szkoły ich po prostu masę. Jakby kończyło się zajęcia, w moim przypadku jechało się na jakąś etiudę, robiło się w nocy, znowu rano jechało się na zajęcia i to było normalne, ponieważ wychodziłam z założenia, że to jest właśnie ten okres, w którym mam możliwość próbować brać udział w krótkich metrażach i nie wychodzi to do ludzi w pewnym sensie, czy wychodzi, ale do jakby takiej szkolnej grupy.
Mhm.
I dzięki temu mam prawo popełniać błędy, czy prawo mamy zawsze, ale jakby w moim mniemaniu. I dzięki temu mogłam sobie pozwolić i mieć większą odwagę w tym wszystkim. No i w tym przypadku tak powstała też Natalia, czyli z jakichś takich moich potrzeb tak naprawdę i chęci stworzenia czegoś, czego jeszcze wcześniej nie robiłam, kim jeszcze wcześniej nie byłam.
Mhm.
No i tak powstał chód Natalii, głos Natalii, spojrzenie Natalii i bycie jakby w tym.
Mhm. A powiedz mi, a co cię najbardziej, mówiąc kolokwialnie, jara w byciu aktorką? Bo i czy w ogóle ty od początku chciałaś być aktorką? Bo mówisz, że pojawiłaś się po raz pierwszy jako niemowlak, no to wtedy raczej nie miałaś siły sprawczej, nie decydowałaś o tym, że się pojawisz w filmie, czy nie. Domyślam się, że pewnie robili to rodzice. No i czy to oni tak w tobie zaszczepili, powiedzmy, tą miłość do tego, czy jak gdzieś tam ona kiełkowała u ciebie sama?
Miłość wykiełkowała tak naprawdę na drugim roku dopiero. Wcześniej to była jakaś taka forma zabawy, takiej... Ja po prostu byłam dzieckiem, które miało kupę energii. Ja kiedyś byłam <laughs> takim dzieckiem bardzo ekstrawertycznym, które po prostu było wszędzie i ja to po prostu kochałam. Ja kochałam być na planie, kochałam zderzać się z tymi ludźmi. Jakby nim więcej wokół mnie się działo, tym lepiej. Tylko to nie była jeszcze miłość, to była zabawa. Pierwszy rok, pamiętam, w szkole miałam taki... Jest tak naprawdę w pewnym sensie jest dużo trudniej, kiedy jesteś od dziecka jakby w tym świecie i nagle jakby nie jesteś taką białą kartką. I normalnie ludzie przychodzą do szkół aktorskich, teatralnych i po prostu na nich się nakłada. A ja najpierw musiałam ściągnąć, bo miałam różne przyzwyczajenia, nawyki, które okazały się bardzo niedobre.
Mhm.
Także musiałam sporo pracy włożyć, żeby nauczyć się czegoś na nowo, a jednocześnie pościągać to, co nie działało. I pierwszy rok był dla mnie trudny, bo tak naprawdę nie wiedziałam, czego ja chcę i czy to jest tak naprawdę dla mnie.
I dopiero na drugim roku zaczęłam bardzo dużo oglądać wywiadów, zaczęłam dużo czytać książek, dużo filmów oglądać i po prostu jakoś tak karmiłam się tym i poczułam, jak dużo mi to daje, jakie to jest wspaniałe, jaką ja mam wielką potrzebę, żeby się zmieniać, żeby przeżywać jakieś inne życie. Że jakby życie nam tego nie da, my mamy jakieś granice swoje, jakąś wrażliwość, która nam nie pozwoli na pewne kroki w życiu, a będąc zupełnie kimś innym, mamy taką odwagę. I chyba to najbardziej pociąga mnie w tym aktorstwie.
Mhm. Pięknie w ogóle o tej profesji opowiadasz. Widać, że jesteś bardzo, bardzo zakorzeniona po prostu w tym, co robisz, czy po prostu lubisz to, co robić.
Bardzo.
No to jeżeli chodzi o pracę na planie, to przejdźmy właśnie do filmu Życie w błocie się złoci. Jak się zaczęła w ogóle twoja przygoda z tą produkcją?
Zaczęłaś od propozycji Piotra.
Mhm.
Piotrka Kujawińskiego, który zaproponował mi rolę Marietty, czyli nie Magdy.
Mhm.
I to była rzeczywiście na tamtym etapie główna rola kobieca. Tylko ja miałam, czytając ten scenariusz, miałam takie poczucie, że ja już byłam w tej historii, że ja już grałam coś takiego.
Mhm.
I na ten moment nie będę w stanie stworzyć dookoła jakby tej historii czegoś nowego, że za mało czasu upłynęło od roli poprzedniej, która była podobna. To jest właśnie może też ta szufladka, o której często też słyszymy, że ktoś nas zobaczy w czymś i ma poczucie, że wow, podobało mi się i mam u siebie podobną rolę i chciałbym, żeby u mnie też zagrała.
Mhm.
Ja bardzo tego pilnuję, żeby właśnie się nie powtarzały. Na pewno nie w tak krótkim czasie.
Mhm.
Żeby szukać, żeby coś mnie interesowało, żeby to było coś, czego jeszcze nie miałam, że jeszcze nie miałam szansy tego przeżyć, takiego życia. I dlatego wydała mi się bardzo, bardzo ciekawa Magda. I powiedziałam o tym Piotrkowi, że to jest ta rola, przy której czuję, że jakby mogłabym wiele dać od siebie. Od razu przedstawiłam jakby swoje pomysły, ewentualne zmiany. Myślę, że Piotrek też to poczuł po naszej rozmowie i miał jakiś tam czas na przemyślenie tego i finalnie się skończyło na tym, że zagrałam Magdę.
Mhm.
I bardzo mnie to cieszy, bo rzeczywiście to była taka rola... No, Ona <laughs> bardzo mało, bardzo mało ma wspólnego ze mną. Zupełnie inny świat. Ja nigdy nie byłam i nie jestem mamą w prywatnym życiu. To też wydało mi się ciekawe, ponieważ wcześniej nie miałam szansy grać mamy, czyli jakiejś takiej relacji, o której mówi się, że jest taką najsilniejszą tak naprawdę. I to mnie chyba też bardzo ciekawiło. Dla mnie w ogóle rola Magdy, w ogóle ta historia i jej historia moim zdaniem opowiada o samotności, o jakiejś takiej potrzebie zrozumienia.
Mhm.
I jakoś bardzo, bardzo to czułam. Miałam jakieś takie poczucie, czytając ten scenariusz, że mam ochotę po prostu w tym całym jej smutku i takim, ja po prostu miałam ochotę ją przytulić.
Mhm. Tutaj mi się otwierają teraz dwa wątki, które chciałabym poruszyć i może zostańmy na chwilę przy tej roli mamy, no bo partneruje ci bardzo młody aktor, który no, gra twoje dziecko. Jak się w ogóle pracuje z dziećmi na planie?
Ja kocham dzieci, także mi wspaniale.
Mhm.
Ja po prostu, dla mnie dziecko jest jakimś takim...
Mhm.
Trzeba znaleźć klucz. I to jest tak naprawdę dokładnie tak samo, jak poznajesz każdego innego człowieka.
Mhm.
Tylko trzeba być jeszcze bardziej czułym, jeszcze bardziej delikatnym, jeszcze bardziej słuchać. I tak też podchodziłam do niego. Dziecko, z którym grałam, to jest prywatnie dziecko w ogóle reżysera Piotrka. Także powiedzmy też łatwiej było jakoś wokół tego się poruszać, a jednocześnie trudniej, bo obok był tata, który czuwał.
Mhm. Oczywiście.
I jednak dziecko, które w pewnym sensie, jeżeli można tak powiedzieć, nie było aktorskim dzieckiem, a jednak to był dla niego pierwszy raz, ale udało nam się stworzyć jakąś taką niesamowitą więź. Jest taka jedna scena, w której policja wjeżdża do domu i mnie zakuwa w kajdanki. Chyba nie w kajdanki, oni... Coś tam się dzieje, już nawet nie pamiętam, szczerze mówiąc, już trochę czasu minęło od kiedy to kręciliśmy.
Mhm.
I młody był w sypialni i kiedy usłyszał, że tam mnie rzucili o ścianę, zaczął krzyczeć: zostawcie moją mamę. I to było tak niesamowite, że on po prostu tak to poczuł, że jakby to w ogóle nie było zaplanowane.
Mhm.
On to po prostu jakby z niego to wyszło. On... Niesamowite, naprawdę.
Mhm. No w ogóle jest film z ogromnym ładunkiem emocjonalnym. Ja powiem szczerze, postanowiłam podejść do seansu bez sprawdzania wcześniej, czego mogę się spodziewać. Nie widziałam wcześniej żadnych zwiastunów, nie czytałam materiałów dla prasy, tylko po prostu włączyłam i obejrzałam. No i nie spodziewałam się, naprawdę się nie spodziewałam. No i zastanawiam się też, jaka była w sumie atmosfera na planie, bo z jednej strony jest to film o takiej Kulturze hip-hopu. Jeszcze z jednej strony macie też w ogóle na planie sporo debiutantów. Jeszcze właśnie z tej kolejnej strony jest tak wielki ładunek emocjonalny. I jak się w ogóle poruszaliście po planie? Jaka była atmosfera przy pracy nad filmem?
To w ogóle jest bardzo, bardzo ciekawe, bo to jest przecież pierwszy film Piotrka. To jest jego debiut.
Pełnometrażowy, prawda?
Tak, i to zawsze jest bardzo ciekawe pracować z ludźmi, którzy nie mają już czegoś za sobą.
Mhm.
Ja to bardzo lubię, bo bardzo lubię przyglądać się wrażliwości świeżym, nowym twórcom, ponieważ oni często mają bardzo dużo do powiedzenia i mają właśnie bardzo dużo tej świeżości.
Mhm.
No a sam jakby film, no to było trudne, bo tam było po prostu bardzo dużo, przynajmniej w moim wątku, znaczy tak naprawdę w całym filmie tam jest bardzo dużo ciężkich scen do grania. Ja tak naprawdę cały czas płakałam, cały czas byłam spuchnięta, cały czas byłam w jakimś takim bagnie i tak się nim pluskałam i <laughs> nie mogłam z niego wyjść. Także to nie był łatwy plan, mimo to, że nie miałam tam bardzo dużo tych dni zdjęciowych, to każdy dzień rzeczywiście dużo mnie kosztował.
Mhm. A jak potem się wyciszasz i wracasz do takiej, powiedzmy, normalności, skoro mówisz, że faktycznie było bardzo ciężko i że byłaś spuchnięta i dużo emocji, i dużo wzruszeń. Jak potem wracasz do domu i wiesz, i zrzucasz z siebie to wszystko?
Spokój, cisza. Ja bardzo lubię naturę, lubię spacerować, lubię las, lubię być blisko w ogóle natury. I to rzeczywiście pozwala mi tak wrócić do siebie. Także idealne wakacje dla mnie to mały domek w lesie, cisza, spokój i najbliżsi.
Mhm. A jeżeli chodzi o sam hip-hop, no bo powiedzmy to jest też taki ten trzon i ta kultura jest trzonem właśnie filmu Życie w błocie się złoci. A jak ty jesteś z taką stylistyką? Jak ty stoisz, jeżeli chodzi o hip-hop?
Jezu, wiedziałam, że będzie to pytanie, <laughs> wiedziałam.
<laughs>
Powiem tak, no, hip-hop nie jest mi najbliższy.
Mhm.
Ja rzeczywiście bardziej jakiś stary, stary rock, Doorsi, Iggy Pop. Wczoraj słuchałam Korteza na przykład, jeśli chodzi o polskich wykonawców. Przyjaciel zaraził mnie Pink Floydami. Także ja bardziej ten kierunek. Mam w domu gramofon już od chyba 6 lat jakoś.
Mhm.
I zbieram płyty, też najbliżsi wiedzą, że je zbieram. I to jest dla mnie jakaś taka niesamowita przygoda muzyczna, kiedy mam nową płytę i kiedy jakby ona jest odsłuchana w całości. Dla mnie to jest trochę jak film, trochę jak jakaś taka pełna historia.
I w ten sposób jakoś się karmię muzyką.
Mhm. No ale jednak chyba mimo wszystko musiałaś chociaż odrobinkę liznąć tego hip-hopu, <laughs> prawda? Żeby, no tym bardziej, że przecież główną rolę gra raper Małach, tak?
Tak, tak.
Więc jednak coś tam musiałaś poodkrywać i poszukać.
Ja powiem szczerze, szczerze, może będą baty, ale ja wcześniej go nie poznałam.
Mhm.
Także dopiero przy okazji tego filmu miałam okazję posłuchać jego kawałków i to nie jest tak, że jakby ja czasami słucham hip-hopu, jak jedziemy w trasie, jak, nie wiem, w pewnym sensie muzyka w ogóle daje coś takiego, że wprowadza nas w jakiś świat, w jakieś jakby coś w nas wyzwala, dlatego jest niesamowita dla mnie, ponieważ mam kawałki, które mi się kojarzą konkretnie z jakąś osobą, konkretnie z jakimś czasem i hip-hop jakby też towarzyszył w moim życiu, ale nie tak często jak inna muzyka.
Mhm. Wspomniałyśmy też o tych debiutach, między innymi główna rola, czy właśnie debiut reżyserski. Wspomniałaś na początku o swoim debiucie, a pamiętasz coś, co ostatnio na przykład robiłaś po raz pierwszy? Niekoniecznie związane oczywiście z aktorstwem.
O wow. <laughs> To trudne pytanie. Tak, wiem. Nie, cofam.
Cholera, to cofam.
Chciałam powiedzieć, bo ja rzeczywiście długo się przymierzałam do prawka i jakoś cały czas miałam jakieś takie poczucie, nie no, mieszkam w Warszawie, przecież metro, ja lubię komunikację, można się ludziom przyglądać, jakby być ze sobą, poczytać.
<laughs>
Ja to lubię, ale rzeczywiście w pewnym momencie mi to zaczęło doskwierać i poszłam na... Teraz właśnie jestem po teorii. Także nie pierwszy, ale już niedługo będę jeździć po mieście, także uważajcie, może być różnie.
Będzie prawo jazdy.
<laughs>
Podziwiam, ja mam prawo jazdy, ale jeszcze po Warszawie nie odważyłam się jeździć.
Tak?
Także trzymam bardzo mocno kciuki <laughs> za zdanie prawa jazdy w Warszawie.
O wow.
Naprawdę bardzo mocno trzymam. Dobrze, a tak już powoli zmierzając do końca, chciałam jeszcze zapytać o twoich fanów, bo masz kilka produkcji Netflixa. Jest Kontrola, która zrobiła furorę chyba na całym świecie.
Tak.
I powiedzmy, przygotowując się do naszej dzisiejszej rozmowy, przesłuchałam sobie kilka Twoich innych rozmów, na przykład na YouTubie. No i tam pojawiają się notorycznie komentarze z prośbą o napisy.
Przy Twoich rozmowach po polsku, no bo mówią, że masz międzynarodowy fanbase i właśnie domyślam się, że to są i właśnie produkcje Netflixa i ta kontrola. No i czy Ty widzisz to, że jesteś znana i lubiana też w ogóle poza Polską i że faktycznie te Twoje produkcje mają taki też wydźwięk międzynarodowy?
Widzę, nie myślę o tym na co dzień, ale dociera to do mnie w takich momentach, kiedy dostaję listy tak naprawdę z całego świata.
Listy.
Tak, dostaję listy naprawdę długie i naprawdę wspaniałe.
Ale naprawdę koperta, kartka, naprawdę.
Tak. Wysyłają do mojej agencji listy, prezenty jakieś wspaniałe, jakieś zdjęcia do podpisania.
Mhm.
Tak samo na mediach społecznościowych. No, z całego świata to jest po prostu niesamowite. W ogóle no, żyjemy w takim świecie, gdzie robimy tutaj coś. Kiedyś to było jakimś takim wielkim marzeniem, myślę, wielu aktorów, żeby gdzieś wypłynąć, nie? Żeby gdzieś za granicą, że to było takie jakieś takie nieosiągalne, ale myślę, że też przez to było takim wielkim, wielkim marzeniem, bo tak niewielu osobom się udało. No a teraz robimy projekt, który robimy tu, u nas. I nagle wychodzi na cały świat, który, tak jak w przypadku Kontroli, zaczął się od etiudy, później zrobiliśmy serial, jeden sezon dla YouTube'a, później był Player, TVN i później Discovery na cały świat. No to jest po prostu nieprawdopodobne.
Mhm.
Tak samo Netflix. Także te możliwości i to, że możemy trafić do ludzi z całego świata, czasami jest pewnie trochę przytłaczające, <laughs> ale też wspaniałe. I tak, odczuwam to rzeczywiście i bardzo, bardzo, naprawdę bardzo mnie to cieszy.
Ale mimo wszystko są to jednak no, produkcje polskie, prawda?
Mhm.
A ciebie ciągnie na rynek zagraniczny, do jakichś właśnie zagranicznych produkcji, czy jednak na razie jeszcze tutaj nie powiedziałaś ostatniego słowa na polskim podwórku?
Nie powiedziałam ostatniego. <laughs>
Cieszymy się, cieszymy się.
Nie. Jakby na razie rzeczywiście jakoś tutaj, nie wiem, może tak szczerze, może to wynika z jakiejś takiej mojej niepewności, jakiegoś takiego, że jakby ja cały czas mam poczucie, że właśnie tak jak powiedziałaś, nie powiedziałam jeszcze tutaj ostatniego słowa, że mam jeszcze tutaj tyle możliwości, że jeszcze tyle rzeczy chciałabym tutaj zrobić, tyle wspaniałych ról stworzyć, że jakoś tak nie ciągnie mnie gdzieś.
Mhm.
Jeszcze nie mam może takiego poczucia, że zrobiłam tutaj wszystko i teraz muszę pójść dalej, bo czuję, że tutaj jeszcze wiele na mnie czeka.
Jeszcze nie dosyć.
Tak.
Dobrze, fajnie, no, cieszymy się jako polscy widzowie jak najbardziej. Czyli na ten moment możemy Cię oglądać w filmie Życie w błocie się złoci w roli Magdy.
Mhm.
Premiera jutro, dobrze myślę, 12 maja, dokładnie, dobrze, to w takim razie jutro premiera.
Jutro. Mhm.
Możemy Cię oglądać potem w kinach w takim razie.
Na Netflixie, na YouTubie, w wielu miejscach możemy Cię oglądać, na Anywhere'ze też możemy Cię teraz oglądać. Więc dobrze, no bardzo Ci dziękuję za rozmowę i zapraszamy do kin.
Ja również bardzo dziękuję. Jak ten czas szybko zleciał.
Prawda? Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie.